Mamy jesień w pełni, więc co powiecie na sezonowe owoce pod kruszonką? Najlepiej smakują jeszcze podane na ciepło. Zaczynamy od wysmarowania foremki tłuszczem, może to być masło. Do przygotowania tego dania użyję śliwek, potrzebuję około czterech średnich sztuk, które kroję na mniejsze kawałki. Później dodam jeszcze trochę malin. Inne owoce, które możecie tutaj użyć, to na przykład jabłko czy owoce leśne. W zależności od ich rodzaju otrzymamy danie w stylu low carb lub keto. Czas na przygotowanie kruszonki. W tym celu łączę masło orzechowe, mąkę kokosową i aromat waniliowy. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zapraszam do kliknięcia przycisku poniżej i do polubienia filmów oraz komentowania. Zamiast mąki kokosowej możecie użyć drobniejszych wiórek kokosowych. Nie potrzeba już całości dosładzać żadnym słodzikiem. Po krótkim wymieszaniu kruszonka jest gotowa i można ją po kawałeczkach wyłożyć na wierzch. Wszystkie składniki, których użyłam do przygotowania tego dania, jak i makro, znajdziecie w opisie do tego filmu. Z podanych składników wyjdzie jedna porcja, Wy możecie na przykład podwoić składniki. Całość będę piekła w airfryerze w temperaturze stu czterdziestu stopni Celsjusza przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Przy wyższej temperaturze wierzch za bardzo by się spalił, a owoce nie zdążą się upiec. Danie to najlepiej smakuje jeszcze na ciepło. Zapraszam Was do wypróbowania przepisu i do pozostawienia komentarza na temat tego dania. Zobaczcie również przepis na serowe gofry, idealne na śniadanie lub jako posiłek do pracy.